Powiat Mikołowski, umiejscowiony w malowniczym zakątku Górnego Śląska, składający się z pięciu gmin: Mikołowa, Łazisk, Orzesza, Wyr oraz Ornontowic. Idealnie położony między Gliwicami, Katowicami i Tychami, dający jego mieszkańcom możliwość szybkiego przemieszczania się. Powiat zamieszkuje prawie sto tysięcy osób i liczba ta stale wzrasta. Trudno się dziwić, ponieważ miejsce to przyciąga swoimi walorami, a są nimi liczne tereny zielone, intrygująca historia, ciekawa oferta kulturalna i sportowa oraz perspektywy rozwoju gospodarczego. Turystów przyciągnąć mogą liczne zabytki, w tym kościoły różnych wyznań, zabytki sztuki sakralnej znajdujące się na szlaku architektury drewnianej, kamienice okalające mikołowską starówkę, szlak zabytków techniki, mieszczące się w sąsiedztwie elektrowni Łaziska Muzeum Energetyki czy pozostałości umocnień obszaru warownego Śląsk. Atrakcją dla odwiedzających jest również doroczna inscenizacja historyczna Bitwa Wyrska, uchodząca za jedno z największych wydarzeń plenerowych w województwie. Fanów dwóch kółek ucieszy stale rosnąca liczba ścieżek rowerowych, z których wiele przebiega przez pełne walorów zakątki, między innymi przez Śląski Ogród Botaniczny. Powiat Mikołowski posiada również bardzo bogatą ofertę kulturalną. Wystarczy wspomnieć o Mikołowskich Dniach Muzyki, impresjach mikołowskich, letnim graniu, Święcie Światła, festiwalu Reisefieber, jesiennym festiwalu organowym czy też świętach gmin i miast. Prężnie działają zespoły, kluby oraz chóry, z których wiele odwołuje się do śląskiej tradycji i dba o jej kultywowanie. Wielką i potrzebną inwestycją jest budowa nowej siedziby ogniska pracy pozaszkolnej przy Starostwie Powiatowym. Jego otwarcie planowane jest na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wówczas ognisko będzie mogło pomieścić ponad tysiąc uczestników. Realizacja tej inwestycji to przykład dobrej współpracy między powiatem a wszystkimi gminami wchodzącymi w jego skład. Powiat Mikołowski to również liczne kluby sportowe, wśród których znajdują się takie, które mają za sobą ponad stuletnią historię, jak na przykład A K S Mikołów. Powiat Mikołowski ma wypróbowanych przyjaciół za granicą. W szczególności dotyczy to partnerstwa z reńskim powiatem Neuss. Widocznym znakiem współpracy jest stojąca przed starostwem rzeźba Europa, autorstwa Dietera Pata, byłego starosty powiatu Neuss, a zarazem znanego artysty.
Powiat stale modernizuje drogi, polepsza bezpieczeństwo ich użytkowników, dba również o opiekę zdrowotną ich mieszkańców, dofinansowując, termomodernizując szpital powiatowy, Komendę Straży Pożarnej oraz Komendę Policji. Na budynkach stawiane są instalacje fotowoltaiczne, a w przyszłości planowana jest farma fotowoltaiczna. Edukacja to zadanie priorytetowe, wszak to inwestycja w przyszłość. Dlatego nasze szkoły na bieżąco dopasowują profile kształcenia do aktualnych potrzeb rynku pracy. Powiat jest organem prowadzącym dla dziewięciu szkół i placówek oświatowych. Powiat Mikołowski należy do dobrze skomunikowanych powiatów. Dzięki położeniu na skrzyżowaniu dwóch ważnych krajowych szlaków komunikacyjnych Katowice-Wisła oraz Gliwice-Tychy, a dalej w kierunku Krakowa. Dobrą komunikację wzmacnia położenie w pobliżu dwóch autostrad. A jeden północ-południe, która połączyła Gdańsk z Ostrawą, oraz A cztery wschód-zachód biegnącej od Zgorzelca do Medyki. Drogi wojewódzkie i lokalne umożliwiają stosunkowo łatwy dojazd do miast aglomeracji śląskiej. Gminy przyciągają przyjaznym nastawieniem do przedsiębiorców i oferują wsparcie oraz usługi dla biznesu. Nasz powiat może pochwalić się jedną z najniższych stóp bezrobocia, która pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyniosła dwa przecinek sześć procent. Powiat Mikołowski jest siedzibą dla dwóch kopalni węgla kamiennego w Łaziskach Górnych i Ornontowicach oraz elektrowni i huty Łaziska. A w Mikołowie znajduje się jedyna w Polsce kopalnia doświadczalna Barbara, która posiada podziemny poligon doświadczalny. Powiat Mikołowski to miejsce, w którym da się wypocząć aktywnie, oglądając odcisk historii Polski oraz przemysłowego Górnego Śląska. Gminy tętnią życiem, są wypełnione kulturą czy stwarzają możliwość osobistego oraz grupowego rozwoju. A bliskie położenie G Z M-u czy stolicy województwa sprawia, że wiele osób zakłada czy przenosi tu swój biznes. Zamiast krajobrazów księżycowych powstałych w wyniku eksploatacji górniczej, mamy tutaj łąki, lasy oraz ogrody będące wizytówką powiatu. Z racji olbrzymiej powierzchni zajmowanej przez tereny zielone nazywają nas zielonymi płucami Śląska. Śląski Ogród Botaniczny w Mikołowie może to bez wahania potwierdzić. Jest on też największym ogrodem tego typu w Polsce. Powiat Mikołowski, tradycyjnie nowoczesny.